Cześć, witajcie z tej strony MrBondzo, a to jest kolejny odcinek z Hardcora, czyli czwarty. Dobra. Idziemy dalej zwiedzać świat. Tutaj żeśmy już świątynię znaleźli, idziemy tam. Dobra. Dobra, mogą być lagi, oczywiście, muszę o tym wspomnieć. I tak, dzisiaj jeszcze chodzimy i wracamy się już do domu wtedy. Jeżeli ktoś ma... Jeżeli... Tak, jeżeli komuś... Nie, dobra. To znaczy tak od dupy strony. Znalazłem dużo fajnych terenów. I myślę, że się tak w górach osiedlimy. Zrobimy sobie drugi domek i tak w ogóle. Piszcie, co wy o tym myślicie. Jeżeli ktoś ma jakieś fajne pomysły, to niech podeślę. Z chęcią zobaczę, ocenię i powiem wam. Tak, dobra. Kurczę, normalnie są dużo ściny, a teraz jeszcze ja film renderuję akurat solo. Tak, w końcu się doczekaliście solo. To wiecie, <clears throat> to już dosyć mocno obciąży komputer. Jak na przykład bym teraz chciał samą Terraformę nagrać, to już nie mogę, bo już za duże obciążenie. Ale dobra, idziemy dalej. Kurwa, jakie lagi. To nic nie mam, tam widzę jakiś kanion. Warto by było tam iść. Tak się trochę czuję jak pierwszy odcinek, to takie te góry, to dżungla. O, żeż, jakie lagi. Nie no, wracamy do domu, ja się tam nigdzie pchać nie będę. O. Pójdziemy w stronę tej drugiej wioski NPC-ów. Takie lagi, jeszcze mi coś myszka zaczęła szwankować. Co już masakra jest po prostu. Sorry za dźwięki w tle. To już nie mój problem, to już... Wiecie, ktoś musi coś pieprzyć, ale trudno. O Boże, jak ja stąd wyjdę w takich lagach. Dobra, wychodzimy. To dosyć materiały cenne mamy. Jak widać. O nie, noc zapada, no to wracamy w nocy. Nie chcę mi się już robić cięć i czekać. Nie mam czasu na takie pierdoły.
Miecz mi się kończy niedobrze. Mam jakiś inny? Nie mam. Dobra. Najwyżej zginiemy. W dżungli nie lubię w dżungli pochodzić. Nie wiem, jak jeszcze długo będziemy iść. O, zaraz jesteśmy w przychodzie. Dobra. Git. Mam jakieś strzały, ja 10, dobra. To idziemy. To się tak świeci. Dobra. To wrócimy się do domu i będziemy teraz budować szklarnię. Tak żeby było gdzieś jedzonko w końcu. Tu gdzieś creepera mam blisko. Dobra. Ciśniemy. Mamy 1300 metrów do domu. Zdążymy. Całą noc przebiegniemy najwyżej. A coś do mnie strzela, słyszę. Coś do mnie, no szkiel do mnie strzela, ale nie może trafić. Bo ma zeza. Dobra, ciśniemy, ciśniemy, raz, dwa. Wiem, że długo nie było odcinków na moim kanale. No ale trudno. Niestety ten czas nieszczęsny. A jak nie tnie, o ludzie, co to? Masakra. Ja, jeszcze dwa zombie, nie, no pewnie. Jo. Jeszcze pająk. Jo, pająk, pewnie. Wszyscy mnie tak atakują dzisiaj. Sorry, może nie słyszeliście, co mówię, ale... O, no to mamy... Krótko mówiąc, przejebane. O, żeś kurwa. Kurwa. Było trzeba się gdzieś wkopać. Gdzieś tu w bok szybko ucieknąć się wkopać. Mam łopatę? Nie mam, po co? Sam biegnie. Jakiś budulec, tylko to mamy. Jeszcze to, dobra.
Dobra, podstawmy sobie to chociaż na górę. Dobra, tutaj się tak jakoś zabezpieczmy. Dobra, poczekamy, aż będzie dzień. Ja zrobię cięcie. Jak będzie dzień, to już po cięciu. Tak, życie to zombiaki. Ej. Wszystkie się już spalają. Jak one się tam spalą. Tak teraz dopiero patrzę. Czy nie ma jakichś materiałów na miecz? Dobra, tak tu z łuku ściągniemy. Zaraz strzałę na niego skończę. O. Budki przynajmniej drobno. Drobno. Dobra. Za to budki sam. Ile mam jeszcze strzał? 6 strzał na niego poszło. Spoko. Przynajmniej coś drobno. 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 Dobra, sorry, że tak przemówiłem, ale się trochę zamyśliłem. Idziemy dalej. Pójdziemy przez bagna. Jesteśmy blisko dosyć tej wioski. Dobra, pójdziemy tędy przez... Dobra. Teraz trzeba tam jakoś dojść. W końcu do domu. Tak dzisiejszy odcinek, takie wiecie, powrót do domu, a następny już będziemy normalnie budować coś. Jeszcze 600 metrów to jest. A Rzym, jak Rzym już wspomniał w poprzednim odcinku, to żem już tam był, ich trochę ograbił. Ale jeszcze żem nie wziął wszystkiego tam. Aha, ale jak lagi.
Chwila. Dobra. Jakaś reklama mi wyskoczyła, musiałem jej wyłączyć. Wiem, że gdzieś był jakiś kanion. Będę musiał później tam wrócić. To będzie w następnym odcinku tam wrócę. O Boże, jeszcze dżungla. Takie lagi. O, jabłko. Kurczę, coś się jeszcze tutaj generuje. Się generuje, generuje i nie może się wygenerować. Jakby naprawdę na fulla ustawione renderowanie, to mój komputer by chyba wybuchł. Dobra, zjedzę sobie coś. Dobra, jesteśmy z powrotem. Tam przy montowaniu programu odstawiać scenki jak zawsze. O, dobra. Żadna nowość, jeszcze trochę przyzwyczajenia do tego. Ten przycisk. Ja się ich tutaj grabmy z tego wszystkiego. Wrócimy się, zrobimy farmę i będzie gitara. No i tak czekajcie za dwa odcinki i idziemy do kopalni. Dobra, redstone się nie przyda. Dobra. Myślałem, że jakieś tam różne mi się wyskakują tam, ale dobra. Różne tam, no się znowu wysłać się mogę. Dobra, nagrywam dalej. Nie wiem, jak to nagranie dzisiaj wyjdzie naprawdę. Mam nadzieję, że jakoś ogarnięcie. Ogarnięcie? Ogarnięte będzie. Dobra, spadamy do domu. Jak będziemy kończyć za dzisiaj ten odcinek, bo naprawdę długi jest. Nie wiem ile to jest, 20 minut, może 25. Więc długi jest dosyć.
<laughs> Nie daję, jak widzę tak jak to jest naprawdę mi się chce śmiać. Jak można powiedzieć kaktusa z potworem, nie? Oczywiście tam kolega już wie, o co chodzi, o kogo, więc pozdrowienia dla niego. W ogóle pozdrowienia dla wszystkich widzów. To jest serdeczne oczywiście. Dobra. Trzeba się cofnąć do tych kopalni i wykopać znowu żelazo, bo na solo mamy tego dużo. A tutaj nic nie mamy. Sorry z dźwiękiem w tle, ale trudno. Aha, no, już noc zapada, a ja nie chcę robić cięcia. Jak no? Ha, zastanawiam, jak ja idę do domu w ogóle. Ale no. Dobra. Kurczę, tak nie mogę skojarzyć za bardzo. Co, już zombie, o, już, już. Nie no, spoko. Już muszę biegnąć, kurde, zomo normalnie. Przyjdę, pewnie pół domku nie będzie. Dobra, tutaj. Pyk, pyk. Tu jak widzicie, zaczęło się już budować. To właściwie cała nasza szklarnia. Tutaj, o, ale to później. To później zaprezentuję. Prześpijmy się jeszcze. Się zrobi przynajmniej nam dzień. Dobra, gites. Nie to. Wszystko oczywiście tak, wrzućmy to. Chodź. Od razu. O, niech zostanie. O, diament. I kilof, dobra. Zróbmy sobie od razu miecz. Póki pamiętam. To, nie to. Git.
Tak. Co ja robię? Co ja robię tu? <laughs> Tak, dobra. Tam nigdy nie ma miejsca na GT. No nic, to na tyle będzie w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku no, wróciliśmy do domu w końcu. Ja mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Nie zapomnij o łapce w górze, jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz. Kliknij subskrybuj, zasubskrybuj, nieważne, daj suba po prostu. No i co więcej, trzymajcie się i cześć.